arhn dot E U.
Mario to człowiek pracujący, który żadnej pracy się nie boi. Dlatego też po niebezpiecznych eskapadach w Muchomorowym Królestwie lubi odreagować, relaksując się na polu golfowym. Mario Golf World Tour na konsolę Nintendo trzy D S i dwa D S trafi do sklepów już drugiego maja. Fani tego wirtualnego sportu, czy też samego duetu wąsatych hydraulików mogą zacząć już zacierać ręce, bo w łapki graczy trafi bardzo solidna, choć niszowa zabawa. Pozycja ta składa się z dwóch głównych trybów. Najważniejszym będzie Castle Club, prosta kampania, w której staramy się zdobyć wszystkie mistrzostwa i puchary klubu golfowego Muchomorowego Królestwa. W tym trybie wcielamy się nie w bohatera Nintendo, a w zapisaną na naszej konsoli postać Mii. Jako nasz ludek możemy dowolnie zwiedzać teren klubu. To tu również szlifować będziemy nasze umiejętności jako golfista. Zabawę zaczynamy od ćwiczeń na najprostszym polu golfowym, gdzie zdobędziemy swojego handicapa, czyli wartość określającą nasze umiejętności względem innych golfistów. Za każdy turniej zdobywamy monety, które następnie wydać możemy na odblokowywane stopniowo elementy wyposażenia. Te wprowadzają drobny element gry R P G, wpływając delikatnie na statystyki naszego gracza, powodując, że nasze uderzenia będą miały większą moc, czy też staną się bardziej precyzyjne. Między turniejami możemy też wybrać się do ogrodów księżniczki Peach, by potrenować czy podjąć się wyzwań na super trudnych polach specjalnych. Naszym głównym celem jest zdobycie pucharów trzech podstawowych pól: leśnego, górskiego i nadmorskiego. I niestety, czy nam się to podoba, czy nie, będziemy musieli swoje ambicje spełnić, bo inaczej utkniemy w nieskończoność na jednym i tym samym poziomie. Sporym problemem gry jest fakt, że wymusza na graczach jedyną słuszną kolejność odgrywania plansz. Dopóki nie zdobędziemy mistrzostwa na pierwszej z nich, nie odblokujemy następnej w żadnym z trybów gry. Jeżeli więc jesteśmy początkującym golfistą, nasze pole do manewru będzie niezwykle ograniczone. Gdyby wystarczyło stanąć na podium, wymóg nie byłby aż tak frustrujący, ale gra wymaga od nas pierwszego miejsca po osiemnastu dołkach. osiemnaście dołków to około pół godziny gry, które może zostać przekreślone jednym najmniejszym błędem. Jedno uderzenie może zadecydować o zwycięstwie czy porażce. Bez punktów kontrolnych oznaczać to będzie, szczególnie w dalszych stadiach gry, długie sesje powtarzania w kółko tych samych pól aż do skutku. Jest to bardzo dziwne podejście do tematu w kontekście tego, że jest to gra przenośna. Gra przenośna, która nie umożliwia zapisywania rozgrywki w jej trakcie. Jeżeli podczas turnieju zacznie kończyć nam się bateria, czy po prostu będziemy chcieli zrobić sobie przerwę, nie ma żadnej opcji tymczasowego wstrzymania gry, nawet między dołkami. Możemy ją co najwyżej zapauzować. Ten jeden szkopuł będzie jednak dokuczał nam tylko sporadycznie. Reszta gry przemyślana jest dużo lepiej i jak na półsymulator golfa zawiera w sobie też całą garść pomysłowych rozwiązań.
U podstaw silnika leży sprawdzona od dekad mechanika wybierania siły i kąta uderzenia. Gracze liczący na sterowanie ruchem czy kontrolowanie gry stylusem będą musieli obejść się smakiem. Wszystkie akcje wykonujemy wciskając odpowiednie przyciski czy dotykając ich graficzną reprezentację na ekranie. Gra automatycznie dobiera dla nas optymalne kije, a nawet kierunek strzału, ale wprawni golfiści będą mogli pozmieniać ustawienia tak, by wziąć pod uwagę takie detale jak kąt nachylenia greenu czy siłę wiatru. O precyzji naszego strzału zadecyduje to, w którym momencie zatrzymamy przyciskiem wskazówkę przesuwającą się po wskaźniku mocy. Wirtualni golfiści zauważą więc, że system ten nie różni się szczególnie od tego, do czego przyzwyczaiły nas inne gry golfowe. Do dyspozycji mamy również limitowaną liczbę strzałów siłowych, które pozwolą nam posłać piłeczkę parę metrów dalej, ryzykując mniejszą precyzję strzału, a nawet przejście z trybu automatycznego na dużo bardziej zaawansowany tryb manualny zamachu. Całości zabawy towarzyszy prześliczna oprawa audiowizualna i miły głos komentującego. Wszystkie pola prezentują się fenomenalnie, a wśród nich znajdziemy bardzo różnorodne dołki, od realistycznych przez delikatnie komiksowe, po typowo marianowe, fruwające w przestworzach wysepki zamieszkałe przez majestatycznie fruwające parabitle. Jeżeli w trakcie zabawy uruchomimy jeszcze tryb trzy D, to czeka nas nie lada uczta dla oka, tym bardziej, że w trójwymiarze dużo łatwiej ocenia się odległości, co ma przecież spore znaczenie w golfie. Jedyne, czego brakowało mi w grze w tej warstwie, to możliwość podejrzenia postępów naszych przeciwników. Tych nigdy nie widzimy w grze, a jedynym świadectwem ich istnienia jest to, że ich wyniki pojawiają się na tablicy punktowej. Przy kolejnej turniejowej porażce człowiek ma ochotę zerknąć, co robi źle, podpatrując konkurentów, ale niestety tych zobaczymy tylko wtedy, gdy będą złowieszczo śmiać się, zbierając laury na koniec mistrzostw. Paradoksalnie gra nabiera kolorytu w bardzo bogatym trybie Quick Round, czyli szybkiej gry Mario Golfa. Tu wybrać możemy cały szereg rodzajów zabawy, zarówno dla jednego, jak i wielu graczy. I tu zaznaczę, że gra posiada też tryb online, stąd tytułowe World Tour, ale ten nie jest dostępny przed premierą, a co za tym idzie, nie mogliśmy go wypróbować. Jedynym minusem szybkiej rozgrywki jest wspomniana wcześniej konieczność odblokowania większości opcji w trybie Castle. Bez tego nasz wybór ograniczony zostanie wyłącznie do pierwszego pola golfowego. Przymykając jednak oko na ten mankament, tu kryje się serce gry. Do wyboru mamy aż pięć różnorodnych trybów zabawy, w tym trzy odmiany standardowej gry w golfa, grę na czas, a także cały szereg interesujących wyzwań, w których czeka na nas porcja zadań pobocznych. To właśnie tu również Mario Golf spełnia swój tytułowy obowiązek, umożliwiając nam wcielenie się w Mariana lub jednego z parunastu innych znanych twarzy z Królestwa Księżniczki Peach. Możemy nawet pograć podrasowanym w kampanii bohaterem Mii. Najciekawszym jest zdecydowanie tryb wyzwań, który przekształca stary jak świat koncept wpychania piłki do dołka w grę logiczną.
Na osobną wzmiankę zasługują też dostępne w niektórych trybach dołki specjalne, wzbogacające grę o power-upy ze świata Mario. Działają one na zasadzie bonusów z Mario Karta, pozwalając zmienić piłeczkę w bumerang, bullet billa czy nawet tornado, zmieniając odpowiednio jej zachowanie. Mario Golf World Tour to zabawa, którą docenią najbardziej fani tego dżentelmeńskiego sportu. Dla wielu graczy oczekujących od Mariana skakania i biegania będzie z pewnością zbyt nudna i powolna. Fani gier sportowych z Mario w tytule będą jednak w niebo wzięci i będzie to dla nich powrót do formy po wyjątkowo słabym Mario Tennis Open na trzy D S a.
Nice approach. Birdie putt.